Cześć! Dzisiaj chciałabym Was namówić do robienia zdjęć swoim dzieciom. Pewnie każdy z Was je robi. Pewnie każdy z Was ma przy sobie telefon komórkowy z całkiem niezłym aparatem. I tak jak ja, pewnie Wy również robicie mnóstwo zdjęć swoim dzieciom. Tylko odpowiedzcie sobie na pytanie, co dalej z tymi zdjęciami się robi, co dalej się z nimi dzieje. No najczęściej nic. Trafiają one do komputera, to w najlepszym przypadku, gdzieś tam do jakiegoś ważnego dla Was folderu, natomiast później ta ważność jego niestety trochę traci na znaczeniu i gdzieś giną wśród innych folderów, wśród innych bardzo ważnych zdjęć. No a jeśli chodzi o oglądanie ich, no to cóż, najczęściej bywa tak, że na ekranie monitora te zdjęcia nie wyglądają tak dobrze, jak te wydrukowane w albumie. I właśnie do założenia takiego albumu chciałabym Was gorąco namówić. Ja postanowiłam po 2 miesiącach od urodzenia mojego dziecka właśnie taki album stworzyć, bo tych zdjęć się namnożyło, było ich naprawdę bardzo dużo i stwierdziłam, że jeśli nie zrobię tego teraz, to pewnie już nie będzie na to czasu za kilka miesięcy. Dlatego też stworzyłam dla Juliana, no i dla mnie też przede wszystkim, czy dla naszych najbliższych rodziny, stworzyłam taki album, w którym są najważniejsze momenty z jego życia. Może to nie są fotografie, które zasługują na wyróżnienie. Niektóre są lekko ruszone, inne nieostre. Natomiast dla mnie, dla mojej rodziny mają one ogromną wartość i zdecydowanie lepiej się je ogląda właśnie w formie papierowej. W związku z tym, że my nie istniejemy na żadnym profilu społecznościowym, nie zamieszczamy zdjęć na żadnej tablicy, tym samym nie chwalimy się w wirtualnym świecie swoim dzieckiem, wolimy się pochwalić nim w realu i jeśli chodzi o pokazywanie zdjęć, to tylko właśnie w takiej formie. No i zdecydowanie lepiej się ogląda takie fotografie, kiedy są one umieszczone w albumie, kiedy wiemy, co chcemy pokazać. To jest album, który jest tylko o nim, tylko dla niego. I tutaj te kilkadziesiąt stron, jakie zapełniliśmy jego zdjęciami, mówią o tym, w jaki sposób przebiegał jego rozwój, co się działo przez te kilka miesięcy. Mam nadzieję, że kolejnych zdjęć będzie przybywać, że będziemy się chwalić naszym dzieckiem właśnie w taki sposób. Trochę chciałabym Was przestrzec przed umieszczaniem zdjęć w internecie, szczególnie umieszczaniem takich zdjęć, które no chyba nie każdy powinien oglądać. Pewnie każdy z Was zdaje sobie sprawę, o jakich zdjęciach mówię, ale jeśli już musicie wrzucać zdjęcia do internetu, to zastanówcie się 2 razy przed kliknięciem wyślij, ponieważ no cóż, dla jednych będzie to, jedni będą się z takich zdjęć cieszyć, Inni niestety mogą je wykorzystać, a ja przynajmniej mam pewność, że nikt niepowołany takiego zdjęcia z mojego albumu nie wykorzysta i po drugie, że zobaczą te zdjęcia tylko te osoby, które ja będę chciała, żeby zobaczyły. Także gorąco Wam polecam taką formę i owszem, może ktoś z Was powiedzieć, że nie ma na to czasu w ferworze walki codziennej. Natomiast my wpadliśmy na taki pomysł, żeby nie biegać do fotografa i nie czekać na wywołanie zdjęć. Znaleźliśmy firmę w internecie, która nam po prostu te zdjęcia wywołała i na drugi dzień albo za 2 dni te zdjęcia dostaliśmy do domu. Poświęciłam na to jeden wieczór, wsadziłam wszystkie zdjęcia do albumu, nawet poszliśmy o krok dalej. Również są daty przy tych zdjęciach, są informacje, kiedy co się wydarzyło. No i myślę, że to będzie taka całkiem niezła pamiątka. Przede wszystkim dla mnie, bo myślę, że Julian chyba nie doceni naszych wysiłków. No może za kilkadziesiąt lat, kiedy ten album przetrwa faktycznie kawał jego życia, wówczas będzie mógł się pochwalić, jakim był ślicznym chłopczykiem, kiedy się urodził. Dziękuję, do zobaczenia.